Mieszkałem sam od 3 miesięcy. Nowe mieszkanie, stary blok, cienkie ściany. Na początku myślałem, że to luksus, bo cisza. Prawdziwa cisza, taka aż dzwoni w uszach. Pierwszej nocy obudził mnie dźwięk, jakby ktoś bardzo powoli wciągał powietrze. Nie chrapanie. Coś głębszego. Cięższego. Dochodziło z przedpokoju. Leżałem bez ruchu i słuchałem. Wdech. Pauza. Wydech. Idealnie równo, jakby ktoś stał tuż za drzwiami mojego pokoju i oddychał specjalnie głośno. Pomyślałem, że to sąsiad, że dźwięk niesie się przez wentylację. Klasyczne oszukiwanie samego siebie. Drugiej nocy było gorzej. Oddychanie było bliżej. Zbyt blisko. Nie zza ściany. Jakby z samej powierzchni drzwi. Położyłem dłoń na kłamce. Była ciepła. Nienaturalnie ciepła, jakby ktoś trzymał ją z drugiej strony bardzo długo. Nie otworzyłem. Od tej pory drzwi zaczęły się zmieniać. Każdej nocy miały inny kolor. Raz ciemniejsze, raz jakby wilgotne. Przysiągłbym, że lekko pulsowały. A oddychanie zawsze było idealnie zsynchronizowane z moim. Kiedy próbowałem oddychać szybciej, ono też przyspieszało. Kiedy wstrzymywałem oddech, ono też. Czwartej nocy usłyszałem szept. Nie słowa. Raczej próbę ich ułożenia. Jakby ktoś uczył się mówić, słuchając mnie. Wtedy zrozumiałem coś, czego bardzo nie chciałem zrozumieć. To nie stało za drzwiami. To było w nich. Rano drzwi wyglądały normalnie. Zawsze. Ale kiedy wychodzę z mieszkania, mam jedno wrażenie, którego nie potrafię się pozbyć. Że za każdym razem, gdy je zamykam, coś zostaje po mojej stronie. I oddycha dokładnie tak jak ja.